Dzisiaj prawdziwa uczta dla wszystkich fanów motoryzacji, a szczególnie fanów marki BMW. Zapraszam na film o kultowym M3 E46. Ja tu jestem tylko prezenterem, ale muszę Wam się przyznać, że dla mnie przejażdżka tym samochodem to też spełnienie motoryzacyjnych marzeń. Oh yeah! Teraz dopiero wiem, dlaczego ci ludzie tak się zachwycają tym samochodem. Cześć Norbert.
Cześć Grzesiu. No i jak się jeździło?
Powiem Ci szczerze, że przy 60 na godzinę praktycznie nie słychać silnika.
Aha, czyli tak spokojnie było.
Bardzo komfortowo, luksusowo, w ciszy, spokoju. Konstruktorzy BMW tak zaprojektowali ten samochód, że praktycznie nie da się zerwać trakcji. No dobra, teraz już bez żartów powiedz mi, co Cię skłoniło w ogóle do kupienia tego samochodu?
Oj Grzesiu, i tak nie zrozumiesz historii zakupu tego samochodu. <laughs> A tak serio, to powiem Ci szczerze, miałem kiedyś już taki wóz, w innym kolorze co prawda, Imola Rot.
Czerwoną, pamiętam.
Tak, Imola Rot. Różnica była taka, że tamta miała trochę większy przebieg, różnica w kolorze, różnica we wnętrzu, bo tam były całe skórzane siedzenia. No i w pewnym momencie tak sobie później pomyślałem, że czas kupić znowu takie auto, bo po części żałowałem na sprzedaży.
O.
Chociaż wiem, że trafiła w dobre ręce znajomego. Tak,
Ale zawsze w dobrej konfiguracji kupowałeś to auto, bo jedna i druga w manualu.
no tak, przede wszystkim. To u mnie to jest podstawa, jeśli chodzi o BMW, MK.
Mhm.
To jest, musi być w manualu.
Jakbyś miał powiedzieć, które z tych aut było w lepszym stanie? Wolałbyś tą czy tą czerwoną? Jak uważasz?
No nie ujmując nic czerwonej, jednak przy tej było trochę mniej roboty, bo tam faktycznie zainwestowałem sporo środków, żeby to auto jeździło, a że jestem perfekcjonistą, to musiało jeździć jak nowe. Także zdecydowanie ten samochód. No i przede wszystkim przemawia do mnie to wnętrze, nie? M-Texture, czyli ta taka A la Alcantara połączona ze skórą, czyli nie ślizgamy się w zimę nie jest zimno, w lato nie jest gorąco.
No dobra, słuchaj, nie ma chyba co sterczeć przy tym samochodzie. Chyba trzeba się przejechać, nie?
Przejdziemy wolniutko, jakoś przejedziemy, bo trzeba przepisowo jeździć.
No to dobra, to ciąg dalszy rozmowy w środku auta. Trasa S8 w Warszawie, będziemy jechać przepisowo, ale dynamicznie. Powiedz, ty tym autem trochę już pojeździłeś, nawet w Berlinie chyba byłeś tym samochodem.
Tak.
Jak ci się jechało?
No wybrałem to auto trochę przypadkowo na trasę do Berlina, dlatego że dzień wcześniej brała udział w programie u Adama Kornackiego, którego pozdrawiam. Już nie chciało mi się, nie miałem nawet czasu, bo wróciłem z tego nagrania późnym wieczorem, a rano o 4 musiałem wyjechać do Berlina, więc nawet nie miałem czasu, żeby podmieniać te samochody. Postanowiłem sobie tym autem skoczyć, więc podróż minęła naprawdę przyjemnie, komfortowo, jak na BMW nie spodziewałem się takiego komfortu. Powiem Ci szczerze, to auto naprawdę mnie zaskoczyło, że można polecieć sobie tym w trasę i całkiem przyjemnie, wracając bez bólu kręgosłupa.
Okej.
Jak w moim przypadku mam problemy z szyjnym, to te fotele są super wyprofilowane.
Słuchaj, ten silnik jest magiczny, co? On ma moc po prostu od bardzo niskich obrotów do wysokich. Fajnie ten samochód się cały czas odpycha, nie? Praktycznie nigdy nie brakuje biegu.
Tak, dokładnie, jest naprawdę elastyczny. No i dźwięk przede wszystkim tego motoru. Taki surowy dźwięk rzędowej szóstki. Ktoś, kto żyje w tym świecie motoryzacji, ma niejedno auto, docenia wyjątkowość tego modelu.
Tak, mamy tutaj przede wszystkim bardzo duże, bardzo duże przeżycie, jeżeli chodzi w ogóle o jazdę, bo jednak jest ten napęd na tył, musimy się pilnować, jest dyferencjał z blokadą specjalny, który potrafi dopiąć nawet na 100% te dwa tylne koła. Mamy manualną skrzynię, można wyłączyć kontrolę trakcji. Inna niż w zwykłym E46 przekładnia kierownicza, która jest dużo bardziej precyzyjniejsza. Tym samochodem się jedzie i się jakby żyje tą jazdą, nie?
Tak, dokładnie, bardzo dobrze czuć ten wóz. Jest to auto super prowadzące się, reagujące w każdym momencie na bodźce. Kiedy chcemy skręcić, to skręca. Prawdziwa, surowa, ostatnia motoryzacja. I to dlatego dzisiaj tak się ceni ten model.
Ale w momencie, kiedy na przykład w pewnym momencie chcemy odpocząć, mamy tempomat, mamy szósty bieg, te obroty spadają i nagle na tych wygodnych fotelach fajnie się siedzi, można sobie trochę wypocząć. Z racji tego, że jest to coupé, dużo miejsca, podłokietniki z jednej, z drugiej strony, jest gdzie się oprzeć i naprawdę fajnie tym autem komfortowo się podróżuje.
Tak, dokładnie. Tak, dokładnie.
Najlepsze jest to, że dokręcasz ten silnik i od razu pojawia się uśmiech na twarzy.
Nawet mi. <laughs>
<laughs> Ja dzisiaj nie.
Nawet mi, czyli osoby, która...
A ty już trochę tymi autami pojeździłeś, nie?
Tak, ale wiesz, że jestem wygodny, lubię automat, nie? Ale tak jak wspomniałem wcześniej, MK musi być w manualu. MK musi być w manualu.
U mnie to wiadomo, ja dzisiaj nie przestaję się uśmiechać, jak słyszę te 6 cylindrów w rzędzie.
No ale Grzesiu, ty przecież nie pojeździłeś szybko po mieście.
Nie, no wiesz, ja to tam no, nie rozpędzałem się tak jak ty. Oh yeah! No bo ty tutaj do 5000 obrotów, nie? A ja to tam spokojnie jechałem.
Jakoś się zbiera.
No i przyszedł czas na Marcina. Dowiemy się kilku ciekawych rzeczy o tym pięknym egzemplarzu BMW E46 M3. Siemanko.
Siema.
Powiedz mi pierwsza rzecz. Co w tym samochodzie jest tak naprawdę wyjątkowe? Co robi wrażenie?
Znaczy, teoretycznie rzecz biorąc, bazuje na zwykłym E46, ale jest tak mocno przebudowane, tak mocno zmodyfikowane, że zmienione jest praktycznie wszystko.
Ile procent tutaj mamy takiego seryjnego auta w MC?
Z tego, co pamiętam, to zmienione mamy aż 80% całego samochodu względem seryjnego E46.
Czyli co na to się składa w ogóle, bo to jest bardzo dużo.
Wliczamy przebudowane nadwozie. Mamy dużo szersze błotniki, inne zderzaki.
Błotniki z przodu, z tyłu są tak, maska jest zupełnie inna.
Tak, mamy całe przebudowane nadwozie, mamy przeprojektowane zawieszenie. Mimo że konstrukcyjnie jest to to samo, co w zwykłym E46, to jest dopracowane. Minimalne zmiany zmieniły bardzo dużo w ogólnym odbiorze tego samochodu. Jeździ zupełnie inaczej niż zwykłe E46.
Mhm.
No i silnik. No silnik jest tutaj topową konstrukcją z tamtych lat. Jest czymś, czego żadna inna marka nie miała w swoich samochodach. Jest praktycznie, powiedzmy, że typowo wyczynową konstrukcją, która jest przystosowana do ruchu drogowego.
Co w tym silniku S54 jest takiego wyjątkowego?
Znaczy, nie bez powodu ten silnik został silnikiem roku w 2001 roku, jak zadebiutował i wygrywał go aż do 2006 w kategorii tam między 3 a 4 litry. Mamy tutaj połączenie wysokich obrotów z długim skokiem tłoku, co nam daje i moc, i moment obrotowy. Mamy bardzo fajnie, bo na przykład mamy ponad 100 koni z litra pojemności, dokładnie chyba 107. Mamy układ dolotowy, bardzo ciekawy, bo mamy przepustnice, które są praktycznie przy samych zaworach ssących, co nam generuje, co nam daje to, że mamy błyskawiczną reakcję na pedał gazu.
No to czułem dzisiaj, jak właśnie jeździłem tym autem.
Tak. W cywilnym samochodzie mamy przepustnicę przed kolektorem ssącym. Otwarcie jej powoduje to, że zanim nam się napełni cały kolektor, mija trochę czasu, zanim to doleci nam do zaworów ssących. Tutaj u nas w M3 przepustnice są bezpośrednio przy zaworach ssących, więc odległości naprawdę mamy minimalne między jednym a drugim, więc czas reakcji jest błyskawiczny, bo od razu po otwarciu powietrze mamy bezpośrednio w zaworach. Mamy system Vanos na dwóch wałkach. To wszystko składa nam się do tego, że mamy bardzo elastyczny silnik, który się kręci bardzo wysoko, ale też nie cierpi na to, że ma niedobory mocy na środkowej części obrotów. Tutaj możemy jechać praktycznie od 3000 do końca, tak, praktycznie mamy tą samą moc, ten sam moment.
No tak, no bo w niektórych autach jakby mamy tą moc od 3000 obrotów, ale przy 6000 ona już się kończy, bo trzeba przepiąć bieg. W niektórych autach mamy, nie wiem, diesla i przy 4000 auto kiśnie, a tutaj do 8000 na tych długich biegach można cisnąć, cisnąć, cisnąć bez konieczności non-stop zmiany biegu.
Tak.
To jest coś wspaniałego.
Tak, zgadza się. Mamy też wydech bardzo ciekawy. Mamy kolektory wydechowe równoodległościowe, tak zwane barany. I między innymi pod wydech zostało przeprojektowane tylna część nadwozia, bo mamy wyciętą podłogę w bagażniku, nie mamy koła zapasowego, żeby zmieścić duży, duży wydech z czterema końcówkami.
Dyferencjał też podobno jest inny, tu jest jakiś specjalny. Czym on się różni od takiego klasycznego?
Tak, no seryjne E46 nigdy nie miało blokady mechanizmu różnicowego. Nie dało się tego zamówić w salonie.
A to dziwne, szkoda, prawda?
Tak.
E36 jeszcze można było opcjonalnie kupić, a w E46...
Wszystkie poprzednie modele miały, a tutaj nie było. A M3 miała i to nie był zwykły mechanizm różnicowy z blokadą jak w poprzednich, na przykład E36 czy coś, tylko tu już był, ten dyfer miał adaptacyjną blokadę. To znaczy, że w skrajnym momencie mógł przekazać tą moc w 100% na oba koła.
Dobra, co jeszcze ze zmian? Bo rozumiem, że mamy inną przekładnię kierowniczą? O co tutaj chodzi?
Tak, jest krótsza przekładnia, mamy mniejszy ruch od lewej do prawej, mniej obrotu musimy zrobić.
Co jeszcze? Mamy hamulce trochę większe, znaczy wielkościowo są podobne jak w 330, tylko są grubsze, więc też zniosą większą temperaturę niż te z seryjnego E46.
Słyszałem też, że w tym aucie została zastosowana, można powiedzieć, trochę taka ponadczasowa elektronika, jeżeli chodzi o obsługę niektórych rzeczy w tym aucie. O co?
Tak, no mamy bardzo zaawansowany układ ABS-u, który jest programowalny. Łącząc tutaj wszystkie te rzeczy, czyli silnik, ABS, mamy idealny też rozkład masy 50 na 50, to też nam usprawnia, jeśli chodzi o jazdę i torowanie tym samochodem. Sprawia to, że ten samochód jest nadal bardzo częstym widokiem na torach wyścigowych. To jest takie idealne auto do track dayów.
No tak, takie kompilacje te z Nordschleife, to tam zawsze jakieś w każdym filmie będzie chociaż jedno M3, E46, bo ludzie kochają tymi samochodami jeździć.
Tak.
To auto jest genialne jakby na swoje czasy. Wątpię, żeby w sumie powstało gdzieś podobne auto, gdzie faktycznie mamy te cztery miejsca, gdzie mamy tylną kanapę, mamy wszystkie zalety samochodu, którego możemy użytkować daily, połączone to wszystko z autem, gdzie możemy wyskoczyć na tor, poświrować trochę, polecieć bokiem. To w tym aucie jest chyba najbardziej wyjątkowe, no bo każde inne auto, no nie wiem, jakbyśmy mieli wziąć nową M3, nową M2, tam są już turbiny, te auta są cięższe, prawda? Te auta są już, no, mają gorszą reakcję na gaz, może mają więcej koni, ale konie to nie wszystko.
No zdecydowanie. No to są współczesne samochody. One nas trochę okrawają z tych emocji, tego czystego mechanicznego prowadzenia samochodu. Są szybsze, pewnie są szybsze w zakrętach, ale takiego czystego fanu jeżdżenia samochodem, no myślę, że nie znajdziemy w nowoczesnym aucie.
Z motoryzacyjnego punktu widzenia to jest na pewno bardzo wyjątkowe auto, ponadczasowe. W ogóle nawet dzisiaj niektórzy dziennikarze motoryzacyjni odnoszą się do tego samochodu i jakby porównują to auto względem E46 M3, bo ten samochód jakby wyznaczył standardy, jeżeli chodzi o jazdę, emocje i wszystko inne. Jeżeli jesteście zainteresowani tym bądź innym jakimś samochodem waszych marzeń, zapraszamy na naszą stronę internetową fabrykaklasyków.eu. Tobie, Marcin, bardzo dziękuję za ten wspaniały dzień zdjęciowy. Miło było pojeździć tym cudownym samochodem i za oglądanie dzisiejszego odcinka Wam serdecznie dziękujemy. Do zobaczenia w następnym. Cześć!